Minęła godzina 23. Zaczynamy magazyn Dzień po dniu. Marta Klos. Dobry wieczór. Był sprzeciw konstytucjonalistów, będzie kontrola. Lex Tusk pod lupą Komisji Europejskiej. Rząd znów mówi o nieporozumieniu w tej sprawie. W magazynie Dzień po dniu pierwszy po 4 czerwca partyjny sondaż 32 do 31 to są dwa pierwsze miejsca, potem jeszcze dwa razy po 10% i 6 domykające listę ugrupowań, które do Sejmu wejdą. Jak pół miliona protestujących wpłynęło na te wartości, o tym w szczegółach za kilka chwil. A wśród pytań zadanych ankietowanym są i te o bezpieczeństwo kobiet. Jest gorzej, tak mówi niemal połowa z nich, a wstrząsającym przykładem kolejna śmierć kobiety w ciąży. 33-latka umarła, mimo że w szpitalu zajmowali się nią lekarze. Czy również nią, czy tylko jej nienarodzonym dzieckiem? To teraz sprawdza prokuratura. W programie jeszcze gazowy czy tradycyjny? W sporze o grill jest jeszcze jeden argument. Dym. Błyskawiczna reakcja Komisji Europejskiej na błyskawiczne przyjęcie Lex Tusk w parlamencie. Niespełna tydzień wystarczył, żeby komisarze uruchomili wobec Polski procedurę naruszeniową, a to oznacza, że będą badać, czy powołując komisję Polska nie narusza prawa europejskiego. Kolejny już raz. Maciej Knapik. A do procedury naruszeniowej jeszcze jeden komentarz. Jutro wezwanie do wyjaśnień trafić ma do polskiego rządu. A jaka motywacja za tym wezwaniem stoi? O tym w programie Kropka nad i mówił europoseł Platformy Obywatelskiej Radosław Sikorski. Mediacje się nie udały, odpowiednia ustawa nie znalazła poparcia u koalicjanta, więc teraz Trybunał Konstytucyjny rozsądzi sam. Rząd ma nowy pomysł na to, jak zakończyć pat w Trybunale i do Julii Przyłębskiej kieruje wniosek, żeby zbadała, czy poszerzenie pełnego składu 7 lat temu było konstytucyjne. To poszerzenie autorstwa PiS. Arleta Zalewska. 5 partii w Sejmie, a wśród nich z największym poparciem Koalicja Obywatelska. Taki jest wynik najnowszego sondażu Kantar dla Faktów i TVN24. To z jednej strony premia za zjednoczenie i mobilizację w marszu 4 czerwca, z drugiej zobowiązanie. Dla kogo i jakie? O tym Katarzyna Kolenda-Zaleska. O tym, co więcej wynika z sondażu Kantar i komu bardziej służy polaryzacja, w Faktach po faktach mówili dr Anna Materska-Sosnowska i profesor Przemysław Sadura. Niedzielny marsz zjednoczył opozycję i dał głos obywatelom, którzy każdy we własnej sprawie pojawili się tam, żeby zaprotestować. Mówili o tym w Faktach po faktach aktywistka Barbara Balicka i pisarz profesor Stefan Chwin.
Tragedia ludzi i zwierząt, katastrofa ekologiczna i zagrożenie, które cały czas jest szacowane. Po przerwaniu tamy w Nowej Kachowce na południu Ukrainy trwa ewakuacja mieszkańców zalanych terenów i próba zabezpieczenia tego, co pozostało. Zdjęcia satelitarne sprzed zalania i kilkanaście godzin po nim dobitnie pokazują ten dramat. Angelika Maj. 33-letnia kobieta w ciąży umiera w szpitalu po 3 dniach od przyjęcia. Przyszła po pomoc, zaufała lekarzom. Do domu już nie wróciła. Dla setek tych, które albo są w podobnej sytuacji, albo dopiero będą, to jest kolejny powód, żeby się bać. Bo cokolwiek w tej konkretnej sytuacji się wydarzyło, to w Polsce po roku 2020 nie był to pierwszy raz. Katarzyna Czupryńska-Chabros. Bezprawiem i jawnym uderzeniem w polski interes szef rządu nazywa decyzję sędziów Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w sprawie Turowa. Kopalnia ma przestać działać do czasu podjęcia ostatecznej decyzji w sprawie, a sprawa dotyczy decyzji środowiskowej. To jest efekt skargi ekologów na tę kopalnię. Jacek Tacik. My przy dużych pieniądzach pozostajemy, stanowią kilka procent polskiego PKB, ale zdaniem prezesa Narodowego Banku Polskiego są bez znaczenia. I to cytat. Miliardy euro z KPO, bo o nich mowa, na które Polska cały czas czeka. Właśnie w taki sposób ocenił dziś Adam Glapiński podczas konferencji prognozującej inflację. Co na grilla zamiast kiełbasy? Takie pytanie teraz. Przed długim weekendem warto je sobie zadać, bo raz, mięso dobrze jest ograniczać, a dwa, dym, który powstaje podczas spalania, może poważnie szkodzić naszemu zdrowiu. Marek Nowicki podzieli się z Państwem swoimi ustaleniami w tej sprawie. A u nas jeszcze sport. Iga Świątek już w półfinale. Jutro zacznie się wielkie kibicowanie. Zanim jednak to, my raz jeszcze cieszymy się z tego, co pokazała dziś. Wszystko to w szczegółach za kilka chwil opowie Państwu Paweł Kuwik. Wiemy już, co będziemy robić podczas tego weekendu. No to teraz sprawdzimy, jaka będzie pogoda.
Pogodę, czy będzie nam sprzyjać?
Tomasz Zubilewicz, no właśnie.
Tak. No właśnie, ta pogoda zachęcająca jest dla tych, którzy chcą spędzać czas na wolnym powietrzu. Wyobraź sobie, że dzisiaj w miejscowości Kórnik pod Poznaniem, automatyczna co prawda, ale stacja mierząca warunki meteorologiczne wskazała 29,9 stopnia Celsjusza.
No to już lato.
Bardzo, tak. Więc gorący dzień mamy za sobą. Zresztą w Warszawie było 29, w Kujawsko-Pomorskim ten dzień nie taki ciepły, ale jednocześnie ta słoneczna pogoda jest naszym problemem, bo cały czas mamy Tych opadów zbyt mało. Mamy front atmosferyczny nad Polską, on jeszcze przynosi jakieś niewielkie przelotne opady deszczu na południu kraju. Dzisiaj najwięcej tego deszczu mieliśmy na terenach Małopolski, Podkarpacia, miejscami 12, miejscami 9, we Wrocławiu 7 litrów wody na metr kwadratowy. W innych regionach słoneczna pogoda, bezchmurne niebo i przez to tutaj najniższe temperatury, bo rzędu 8, 9 i 10 stopni. I warto jeszcze powiedzieć o tym, że ten front atmosferyczny zachowuje się bardzo podobnie od wtorku. Znaczy chmury te deszczowe wypiętrzają się w drugiej części dnia, ten front się uaktywnia, a wieczorem już zdecydowanie spokojniej. No.
Tak jest teraz, a spoglądamy na jutro i tutaj ja mam tylko jedno pytanie.
I będzie bardzo zbliżona.
O której godzinie i gdzie odpalać grilla, żeby burza nas nie złapała?
Dobrze, słucham. O której godzinie? Jak pod daszkiem, to przez cały dzień. <laughs> Tak, tak. Burze po południu, tak jak wcześniej wspomniałem, i widać, że największe prawdopodobieństwo burz od rejonów Lubelszczyzny przez Podkarpacie, Ziemię Świętokrzyską, Małopolskę, aż po rejon Śląska, tego dolnego nawet, w tej części pochmurnej 22, 23 i 24 stopnie. Na północy Polski znowu gorąco, słonecznie, temperatura 26 w Suwałkach, 27 w Olsztynie, Warszawie, 28 w Bydgoszczy oraz w Toruniu, 29 w Poznaniu oraz w Gorzowie Wielkopolskim. Skoro długi weekend, to zobaczmy piątek jeszcze, jak się zapowiada, cały czas jeszcze przelotne opady deszczu, także już w dzielnicach centralnych, od 21 stopni w Rzeszowie do 28 w Szczecinie. To jeszcze sobotę zobaczmy. Z opadami będziemy mieli do czynienia głównie w Polsce południowej, centralnej, na północnym wschodzie do 26 stopni. I zobaczmy jeszcze niedzielę, jak się przedstawia. Mamy przygotowaną? Jeżeli nie mamy, to ja tylko powiem, że opady przewidywane są w Polsce północno-wschodniej. Odrobinę chłodniejsze powietrze, znaczy już nie 28, nie 27, a temperatura od 18 do 23 do 24. A więc jeżeli...
No, niemniej jednak ci, którzy na Pomorzu los na loterii wygrali.
No tak, na pewno, tak. Mhm.
Tomasz Cubilewicz z tymi informacjami pogodowymi. Tomku, bardzo dziękuję. I Państwu dziękujemy wspólnie za ten spędzony razem czas. Magazyn Dzień po dniu dobiegł końca. Dobrej nocy. Do zobaczenia.